Cześć. Teraz pokażę wam, jak zrobić coś w stylu do szybkiego schodzenia. Otóż potrzebny będzie nam znaczek. Tak się robi znak. Dobra, już mam jeden. Jeżeli nie lubicie tak schodzić długo po drabinie, a boicie się robić yy, tych skoków takich dużych, to po prostu postawcie tutaj sobie znak. Nic nie piszcie, możecie coś napisać. I wiadro wody wylejcie nad nim. To sobie postawię jednym takie coś. Woda nie ucieknie, a ten. No to pokażę wam, jak to działa. No z takiej wysokości powinno mi coś zrobić, co? I to pokażę. Jak widzicie, nic mi się nie stało. Hmm. Także następne poradniki będą niedługo.